Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Zespół Szkół Specjalnych w Jeleniej Górze jest położony przy ulicy Warszawskiej. Szkoła ta istnieje około 30 lat. Kształcimy dzieci w szkole podstawowej pełnej ośmioklasowej oraz w trzyletniej szkole zawodowej o profilach kucharz, piekarz, ślusarz, mechanik, ciastkarz i krawcowa. Oprócz tego przy naszej szkole istnieją dwa oddziały klas życia, gdzie chodzą dzieci głębiej upośledzone. Zadaniem dla naszej szkoły jest przygotować te dzieci tylko do życia. Natomiast dzieci ze szkoły zawodowej po zdobyciu zawodu lub przyuczeniu zawodu są zatrudniani w zakładach pracy państwowych i prywatnych na terenie miasta i województwa jeleniogórskiego.
Jamendo.com. Jamendo.com. Jamendo.com.
Nazywam się Izak Kryński. Zamieszkałem w Szwecji od 22 lat. Pierw mieszkaliśmy w Jeleniej Górze w swoim czasie. W 70 roku wyemigrowaliśmy.
And next, Doctor, your name and where you live.
Först namn och vem du är. Och.
Så oversætter du?
Yeah.
Jeg hedder Dorte Lundberg, kommer fra Dagcentervirksomheden i Tranås og er forstander der, og vi har hjulpet med Ja, hvad skal jeg sige mere?
Tylko przedstawić.
Hmm?
Ta pani się nazywa Dorte Lundberg, jest przedstawicielką tego ośrodka rehabilitacyjnego.
Udviklingsstörde fra 21 år op til 65 år gammel.
Dog Center to jest organizacja, czyli można nie powiedzieć organizacja, ale to jest dom, gdzie się znajdują i pomagają i pracują dzieci niedorozwiniętych. Codziennie.
Od 21 do
Od 20, w latach od 20, od wieku 21 roku życia do końca swojego życia, jeśli tak można powiedzieć, jeśli jest potrzebne.
Aha, to
Jak powinno wyglądać w całym świecie. Ta FUB, czyli my reprezentujemy, jest to organizacja dobrowolna, której krajowej objęcie, to jest na całym kraju i mają swoje oddziały, które dobrowolnie, bezinteresownie pracują w interesie ludzi upośledzonych, niesprawnych i w obronie ich egzystencji i ich możliwości do życia. Czyli chcemy doprowadzić do tego i staramy się o tym, żeby te ludzie nie byli drugiej kategorii ludzi, tylko byli pełnosprawnymi obywatelami, pełne prawo jak inni wszyscy. Się o tego, że w zeszłym roku byliśmy w Jeleniej Górze tutaj, na powiedzmy wakacyjnych pobytu i ponieważ nasza córka chodziła do tej szkoły, też jest upośledzona, i postarałem się z nimi nawiązać kontakt, zobaczyć, co oni, jak oni się mają, bo dawno nie byliśmy w Polsce pierw, bo nie było możliwości, tak?
Det gode. De har det nicht klaret bedre. De har det nicht klaret bedre før.
I właśnie spotkaliśmy się z nauczycielami, którzy uczyli naszą córkę.
Obecny dyrektor,
Obecny dyrektor i więcej takich kilka nauczycielek.
zastępca
I właśnie porozmawialiśmy o warunkach w tej szkole. Jak jest u nas, jak jest tutaj. No i powiedziałem im, czyli oni nie prosili o pomoc, tylko po prostu opowiadali, jakie stosunki tu są. I myśmy, jak pojechali stąd, nie przyrzekaliśmy nic. Pojechaliśmy do Szwecji, nawiązałem kontakt z tej organizacją Dog Center i FUB, ponieważ jestem sam w zarządzie tej organizacji. I postanowiliśmy, wybraliśmy komitet pomocy dla polskich dzieci w tej szkole. I nazwaliśmy tą pomoc organizacji Pomoc dla Jolanty Szkoły Specjalnej.
specjalny.
I pod tym haslem stworzyliśmy agitację w gazetach, masowe przekazu i postanowiliśmy zebrać i pomóc tym dzieci w ramach naszej możliwości. Pierwszej przesyłki zrobiliśmy w styczniu Po trzechmiesięcznym pobycie, jak byliśmy tutaj. To nie było dużo czasu do tego, ale pierwszy przesyłkę zrobiliśmy. Przyjechaliśmy razem z tym, co tu siedząc, ten obywatel, który prowadził wóz i żona moja. I przekazaliśmy przekaz w ramach naszej możliwości, czyli zebraliśmy dużo ubrań, odzież, butów i zebraliśmy trochę pieniędzy, które przyjechaliśmy i ich pomagaliśmy to, co oni potrzebni. Dużo pomocy szkolnych, opał. Co więcej, mieliśmy ze sobą trochę żywności. Zostawiliśmy do banku, przekazaliśmy 7,5 miliona złotych na wyżywienie. Kupiliśmy węgiel 15 ton. Kupiliśmy za kilka milionów złotych pomocy naukowej, jak liczydła, telewizor, video. To, co było najkonieczniejsze według ich mniemania nauczycielów, niezbędne do dalszego prowadzenia. I pojechaliśmy do Jeleniej Góry i zaczęliśmy, nie do Jeleniej Góry, tylko do Szwecji. I zaczęliśmy na nowo zbierać. Zorganizowaliśmy te właśnie organizacje, które włożyli całe swoje życie, serce w tego, cośmy postanowili zrobić. I teraz w maju, czyli nawet w kwietniu, w końcu kwietnia, wysłaliśmy tutaj duży transport, który zajmował 80 kubicznych metrów, duży tir z różnymi pomocy dla tej szkoły. I nadal nie przyrzekamy, ale robimy to, co możemy, żeby nadal było.
Jamendo.com. Jamendo.com.